Witajcie. To druga część ratraka po przeróbce. Dlaczego tak długo? To powiem w następnym odcinku, żeby tego wszystkiego nie mieszać. Tylko między innymi tam jeszcze powiem o dziwnym zjawisku, które mnie spotkało przy testowaniu ratraka i o moim nowym programie. <clears throat> No więc to w następnym odcinku. Jak widzimy, tu wszystko tak poprzerabiałem. Te kropki tu polikwidowałem. Bo jeszcze tam mówiono o światłach. No, pod spodu nie robiłem, po prostu już nie chciało mi się. Włączymy go. Pierwszą rzeczą, jaką jest, to było brak tylnych świateł. W tym momencie mamy zrobione dwa światełka. <clears throat> Z przodu, jak widzimy, świecą dwa. Już mamy w tym momencie cztery świecą. Halogeny, tak zwane podwójne i na końcu koguty. Jak pamiętacie, że e, poprzedni miał, że jeden mrygał, drugi na przemian mrygały. Tu nieco inaczej zrobiłem, jak było zaplanowane, bo tam miałem parę komplikacji, niestety nie wyszło, żeby było tak, jak realistycznie mówiłem, będą się obracać, tak realistyczne koguty. No więcej tam zmian nie zostały wprowadzone, tylko tyle, że te kropki zostały zlikwidowane. No i jako na przeróbkę tego ratraka ja uważam jako zakończoną. Do następnego.